Wiktor. Dzisiaj sobie nagrywam film ze Stumble Guys. Nie pytajcie mnie, czemu mam tego skina i osiemnaście koronek, dlatego bo kupowałem sobie dużo ofert. Patrzcie, to mam teraz takie, takie mam skiny. skiny. Ym, mam też tego. Zostawcie subskrypcję, dzwonkiem, łapeczkę do góry, jakiś fajny komentarz. Było lepiej niż wcześniej, bo teraz sobie kupiłem Stumble Pass. Także zostawcie subskrypcję, dzwonkiem, łapeczkę do góry, jakiś fajny komentarz. Także patrzcie, no trafiłem sobie tego, kupiłem dużo ofert i Stumble Pass. Dzisiaj sobie pogramy nim. Yy, I jeszcze te trzy spiny. Zobaczymy, jakie tutaj oferty. Za dwadzieścia dwa złote. I dobra. Uuu. Wow, wow. Mm, dobra. Kręcimy tym za darmo. Mm. Nam wypadł coś fajnego. Dzisiaj gram odcinek, bo akurat mam czas, także jest dobrze. piętnaście klejnotów, no dobra. Kręcimy następny. No i patrzymy, co nam wypadnie. dziesięć klejnotów. Rzadki. Tego już mamy. O, możemy w ogóle zakręcić epicki. Dobra, to się zakręcę zaraz. Hmm. Trzy żetony. pięć. Dobra, to tak, kręcimy tym spinem teraz. I patrzymy, co nam wypadnie. Błagam, daj coś dobrego. Tylko tą powtórkę. Powtórkę, no nie powtórkę, nie. Ja to mam. No i niestety powtórka. Dobra, to gramy. Co to jest? Potrójka, dawka, dobra. Tego nie gramy. Także teraz w to gramy. Z nowym skinem, który mi się bardzo podoba. Ninja niebieski. Wcześniej miałem gorsze skiny, teraz mam lepsze. Miałem tylko, tylko dwie legendy, kumacie, a teraz mam czternaście, szesnaście, nie wiem. Policzę zaraz. Dobra. Zobaczymy. <coughs> Dobra. O, to jest łatwe. <coughs> Dobra. Mm. O, patrzcie ile królików. A? To jest łatwe. Nie, tylko czemu nam tak zacina? Nie! Dobra, dobra, dobra. Ej, kurde, trzeba, trzeba iść, trzeba iść. Patrzcie, jakie mam emotki. Jezuniu. No, halo. Jezu, jak to zacina. Halo. No.
Mam nadzieję, że nie będzie, że to będzie tak. Nie! Oni już tam właśnie lecą. Oni się tam... Dobra, dobra. Jest. Jest ten orbit tutaj jest. Jest, jesteśmy. Mm, no to. <clears throat> Mogę też nagrać odcinek z podróży Stumble Guys, bo mam nowość. I jak zostawicie tutaj dziesięć łapek w górę, to zrobimy. No dziesięć, piętnaście, dobra, dziesięć, dziesięć łapek w górę. To... O, Hot Wheels. Lubię tą mapkę. Nie no. Jest fajna, jest fajna. To kurde, muszę uważać. Dobra. Nie, dobra, nie, nie, nie. To jest, to jest, to jest ten, to jest ten problem. To jest, nie, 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 nie. No i to oni sobie teraz idą, kurde. Ja nienawidzę. O, idealnie zdążyłem. O. Nie, kurde. No halo, ludzie, odwalcie się ode mnie. Dobra. Szybko, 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 szybko. Szybko. Jaki mam awans dostałem. To ładnie. No. No kurde. Jak oni już... O, dobra, tego wziąłem tak wyprzedzimy. I ja... Ty, na razie nie, nie, nie wpadamy na żadne przeszkody, ale dobrze. Nie, serio odpadłem. No nie. Dobra. Nic. Trudno. Dobra. Pokażę wam jeszcze coś w skinie. Kupiłem sobie za te przepychaczki do kibla tego królika. To wam chciałem pokazać. Także to było na tyle z tego filmu. Dziękuję wam za oglądanie i pa!